Witajcie moi drodzy, Krzysiek na kanale krzynol P V. Czas się wziąć za mojego Tiegrida. Słuchajcie, tutaj pierwszym krokiem, który będzie, to będzie skrzyneczka taka elektryczna mini, taka mała, do której wejdzie ten przewód z gniazdek z tamtej strony, który mam specjalnie przygotowany, wydzielony obwód pod piec i pod moją elektronikę. Do tej skrzyneczki gdzieś tutaj ją, myślę, zaczepimy. Zaraz pójdziemy ją budować, nie? To Wam dzisiaj pokażę w dzisiejszym odcinku. I do niej musi pójść no, zespół przewodów do skrzyni głównej, nie? To gdzieś trzeba będzie robić przepust. To w kolejnych odcinkach. Dzisiaj chodźmy zrobić tą skrzyneczkę elektryczną z pomiarem prądu dla tego falownika Tigridowego. I już, nie? Dzisiaj, dzisiaj sama skrzyneczka. Tak wygląda ta skrzyneczka. Tak będzie wyglądała. Tu mamy miernik prądu i mocy jednocześnie, który będzie mierzył te dwa obwody, które tutaj będą podłączone, czyli ten, ten, to jest mój wydzielony obwód i z drugiej strony za ścianą mam przy kotłowni taki sam, przy, przy, przy kotle. I to są, i to wszystko, co jest stałe, czyli całe, całe to, U P S, radio, laptop, wszystko to, co pobieram non-stop, jest na, na to i tam kocioł, pompa cyrkulacyjna z tamtej strony też na to. I to będzie mierzyć ten obwód. No i drugi obwód, który tutaj trzeba doprowadzić, no to jest obwód mojej reklamy i światła zewnętrznego. Ten, ten obwód reklamy muszę tutaj doprowadzić do pomiaru przez to urządzenie, nie? Przekładnik tutaj będzie tak jakoś, o, te dwa przewody przejdą sobie przez niego, w jednym kierunku muszą iść do, no, załóżmy do odbiorów, nie? I, i już. I do tego tutaj to trzeba podłączyć tu, do tego jest jeszcze linia R S cztery osiem pięć, do połączenia to idzie do falownika akurat. Starczy do falownika, nie? Tyle tutaj jest, gdzieś będzie. Nawet tyle. Linia R S, tak. Tutaj mamy wejście tego. Tutaj, w tym miejscu, C T in to jest current, tam coś tam. I to jest ten kabelek, który trzeba podłączyć. No i oczywiście go zaraz skrócę i go wpchamy w to gniazdo. Otwory trzeba zrobić, żeby tutaj wszedł jeden zespół przewodów do skrzynki elektrycznej. Tędy. O, widzę, że bardziej tutaj z boku musi wejść. Bo tu to naszło. No i ten górny musi tutaj wejść. No to go zrobimy tam lub tu. Dwa grube przewody muszą wejść. Dziurka na to.
To w środku zamkniemy. Tu podłączenie A C, czyli do bezpiecznika przewody. No ja dorobię sobie tutaj trochę prze-, przewodów, po, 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 podłączam tulejki, znaczy pozaciskam tulejki, po-, podłączę te przewody, przygotuję tą skrzyneczkę i zobaczymy, co dalej. No i tak wygląda po paru chwilach. No, tu mamy przekładnik, tutaj sobie będzie stał i mierzył przewody, które przez niego tak będą szły. Tutaj wejdzie jeden przewód, tam otworek, musimy to już przymierzyć na ścianie. Tu jest podłączony ten przekładnik. Tu ten R S, o, muszę tu jeszcze dziurkę, dziurkę w obudowie zrobić na ten przewód od R S-a. I on odpowiednio musi być podłączony, nie? Na R X T X-em jakoś. A z tej strony, no co? No mam zasilanie tylko tego modułu tutaj, nie do szyny N. No i tutaj do bezpiecznika będzie szło. Dobra, no teraz trzeba roboty budowlane małe zrobić tam na ścianie. Po tej, po tej stronie jest taki etap. Słuchajcie, tutaj mam dziurę do skrzynki. Przez steropian przewierconą dotąd. Tutaj ją mam. Tu będzie ten mały, ta mała skrzyneczka taka. A tu będzie wisiał ten Tiegridowy falownik, nie? I z, ze skrzynki trzeba puścić tam. Falownik ma swój kabel, który pójdzie osobno. I już, dobra, przebiłem ten otwór, teraz muszę peszel tam przepchać, no i te przewody, no i to, to nie mam jak wam nagrać. Zobaczymy, jak te przewody tutaj przewlekę. I cóż, przewody mam przyciągnięte. Te pójdą tutaj. Te, gdzie jest zewnętrzna i reklama. Jeden będzie tu, do tych dwóch, a jeden z powrotem do bezpiecznika, nie? I na, i, i na, tym, na tej pętli będę mierzył pobór prądu tego tutaj, czyli mojej reklamy. Natomiast ten, i ten, i ten, i ten. No muszę poobcinać na długości odpowiednie, zrobić końcóweczki, połączyć je ze sobą, założyć skrzynkę. No tego tak. Jeden do tamtej belki, jeden do tego, a jeden pod fazę numer trzy tutaj. O jo! I na tą chwilę wygląda tak. Tutaj mamy, <clears throat> wiem, który jest który, ten ma iść tu do zasilania do bezpieczników. Tędy wchodzi prąd, przelatuje, tędy wyjdzie i to pójdzie do tych dwóch odbiorników, czyli do reklamy i ten. Ale to zrobimy w kolejnym odcinku. A w tym odcinku wygląda to tak. Tego muszę schować jeszcze. O, tego tam, tego tam, tego tu. I taka skrzyneczka mi tu malutka powstała z przekładnikiem. Widać, że przez niego przechodzą te dwa przewody. Mierzy prąd tamtego gniazdka w garażu i w kotłowni. I mierzy prąd tego obwodu tutaj. No to zobaczcie, wszystko mam już podłączone.
To widzieliście, tutaj podłączyłem, no tu śladu nie ma, już się robi <laughs> coraz moja bardziej pełna to, ta skrzynka. No to jest druciarskie podłączenie, no bo to jest właśnie mierzenie, ten, ob-, ten obwód zamiast być wpięty tutaj w bezpiecznik, no to leci pętlą tam, no i wraca tutaj, nie? No tak musi być. Odpalmy to, nie? Tu sobie podpiąłem pod ten bezpiecznik. Cyk, uwaga. dwa dwa zero sześć było. To jest pierwsze odpalenie, ja tego nie widziałem. pięćdziesiąt, czterdzieści osiem, czego pięćdziesiąt? O, to jest tak, U dwieście dwadzieścia pięć. Ja mam takie niskie napięcie w instalacji, fajnie latem nie mam wyłączeń falownika. U i moc zero. I teraz słuchajcie, na tym mm, obwodzie, który tutaj jest mierzony, jest tak, jest reklama tam u góry, ale jej nie włączymy, bo ona jest na czujnik y, światła, ale pod to jest jeszcze lampa tyłu. Zobaczcie, tam mamy zero. Jak nie ma poboru, to się pali napięcie widocznie. A tu jest lampa, nie? Włączam ją. Lampa się zapaliła. A tam? O! czterdzieści osiem. Co to będą? Waty. pięćdziesiąt watów. To jest lampa LEDowa. No, może mieć pięćdziesiąt watów, bo to jest taka mocna. Mierzy pięćdziesiąt watów. Zajebiście, działa, brawo ja. To teraz to jest ten obwód mierzony, to jest ten kabelek mierzony, nie? To jest ten, co idzie tu do skrzyni i mierzy mi te dwa obwody. Ciekawe, w nocy będę widział, ile, ile z reklamą się tu zapala, ale czad. Yy, a teraz chodźmy podłączyć obwody do tego, czyli kotłownię i moje biurko. Zobaczymy, o ile wzrośnie. Czyli tu jest pięćdziesiąt. Nie, to wyłączmy. Tył wyłączamy. Jak to szybko reaguje. E, tutaj tak. Tu mam tylko tak naprawdę U P S a przez gniazdko T U I. A ta listwa jest z U P S a, więc tak naprawdę tylko to. Ewentualnie coś tam jeszcze. Uwaga. Zapaliło się? Zapaliło. No to ruszyło. Ciekawe, ile watów. To już możemy zobaczyć, ile watów bierze piec na postoju. Piec teraz ni- nic nie robi. Ile bierze piecior? No, czterdziestaka bierze na postoju. Jak się rozbuja nagrzanie i chodzą pompy, palnik i tak dalej, no to chyba sto pięćdziesiąt. A teraz tak sobie zrobiłem. Tu mam listwę, tą piątkę i tutaj mam zasilacz od laptopa, który chodzi czas, radio, które chodzi cały czas, ładowarka, która chodzi cały czas i mój U P S tam u góry, który to wszystko tu podtrzymuje. Uwaga. Pyk. U P S zaskoczył. Wszystkie się zapaliły. Ile mamy? Piec, piec brał pięćdziesiąt.
Piec pięćdziesiąt. O, a to bierze ponad stówkę. sto sześćdziesiąt w nocy reklama. Jest dwieście sześćdziesiąt i piec się odpala, to się robi czterysta watów. Pompa cyrkulacyjna potem wleci, wlezie. Ja się tam y, włączę telewizor tam, ładowanie laptopa, jak coś trzeba będzie, ładowanie urządzeń. Także słuchajcie, tutaj do, do pięciuset watów jest pobierane. I ten falownik te pięćset watów ma niwelować za pomocą tych akumulatorów. Dobra, w kolejnym odcinku w takim razie, jak to chodzi, to zawiesimy tu falownik. Zawiesimy falownik, podłączymy go, czy on widzi w ogóle po tym R S-ie tutaj swoim A plus B minus, R S cztery osiem pięć to jest, yy, czy on widzi w ogóle te pomiary i czy jest w stanie pracować w, w trybie automatycznym, no bo jak już pokazywałem, w trybie ręcznym bez problemu pracuje. Także, moi drodzy, trzymajcie się, do zobaczenia, jak będziemy odpalać ten falownik.